Polskie Radio Białystok.
Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry Państwu.
Trzy miliony mieszkań, tak szacują eksperci, brakuje w naszym kraju. Czy ktoś oszacował, ile mieszkań brakuje w Białymstoku?
E, takich liczb nie znam, niestety nie spotkałem się z takimi e, wyliczeniami, natomiast z tego co wiemy, jeżeli chodzi o e, działki inwestycyjne na terenie miasta, e, ta liczba tych działek jest e, zapewniona.
Bo do Miejskiej Komisji wpłynął wniosek dewelopera, że chce budować.
Tak jest.
I jakie stanowisko komisji?
Stanowisko komisji, które zresztą jest zamieszczone na B I P-ie, jest stanowiskiem jawnym, było stanowiskiem negatywnym. Wniosek ten był rozpatrywany w dwóch aspektach. Pierwszy z nich dotyczył, czy dana działka, gdyż była to niewielka działka położona wśród zabudowy poprzemysłowej, przemysłowej.
No po chłodni został dawny biurowiec.
Tak jest, tak. Czy właśnie wyrwanie tej działki z tej całej struktury jest działaniem właściwym? M K A stwierdziło, że, że nie, gdyż jest to pewien większy kompleks, który wciąż może tą swoją funkcję utrzymać.
Czyli funkcję jaką?
Funkcję produkcyjną, usługową, handlową. Oczywiście nie mówimy tu o jakimś dużym przemyśle, natomiast właśnie ten czy drobniejszy przemysł, czy handel, czy usługi mogą tam się pojawić. Tym bardziej
I dlatego z tego powodu powiedzieliście nie. Dru- drugi powód?
drugi powód, że sama koncepcja, delikatnie mówiąc, e, przedstawiona komisji, e, no, miała pewne e, braki. Jeżeli, jeżeli
To znaczy, na czym polegała ta koncepcja?
projektant przedstawił zespół czterech m, takich budynków wielorodzinnych w formie e, wydłużonej. E, Projekt urbanistyczny, no niestety nie dawał możliwości godnego życia dla osób, które tam były. Ta przestrzeń między blokami, te zbliżenie do sąsiednich obiektów przemysłowych, brak, w zasadzie brak zieleni towarzyszącej.
Czyli powiedzieliście mu nie. Czy w zamian za to wskazaliście inny teren, gdzie deweloper może budować? Bo odnoszę takie wrażenie, że władze Białegostoku nie chcą, żeby się miasto rozwijało, bo deweloperzy wciskają się w różnorodne miejsca. Tu chcą budować, tam chcą budować, a komisja na przykład urbanistyczno-architektoniczna mówi nie. To jeśli mówicie nie, to pokażcie tereny, przygotujcie tereny, gdzie możemy budować. I wtedy to jest rozsądna debata.
Ja odnoszę wrażenie wprost przeciwne, że władze miejskie są bardzo proinwestycyjne, natomiast e, mamy dokument zwany e, Studium Uwarunkowań e, i Kierunków rozwoju przestrzennego gminy, w którym określone są pewne kierunki, pewne miejsca, gdzie dane funkcje mogą się rozwijać. Na ich podstawie tworzone są plany miejscowe, które również określają właśnie te miejsca.
No ale żeby skoncentrować, przyspieszyć rozmowę. Mamy tereny przygotowane pod inwestycje, to znaczy, że chcemy tam mieć fabryki, ale są problemy z przygotowaniem inwestycji pod mieszkania, bo przecież jeśli, a wiemy, że mieszkań potrzeba, ludzie płacą, deweloperzy się starają, ceny rosną w sposób niesamowity.
Tak, tak.
No i ciągle nie ma ani właściwego planu, ani właściwie przygotowanych terenów pod mieszkania.
Znowu nie, nie mogę się z tym do końca zgodzić, gdyż budynki wielorodzinne powstają w wielu miejscach w mieście, natomiast nie możemy dopuścić do tego, żeby na życzenie dewelopera wyrywać poszczególne działki z większych pewnych struktur i w sposób dowolny przeznaczać je na właśnie tego funkcję.
No ale to jest pana nadzieja, bo przypomnijmy sobie ulicę Składową, róg Transportowej.
Tak, tak,
Fajny teren przemysłowy, cały kwartał przemysłowy był, dopuściliśmy tam budownictwo mieszkaniowe. Wracając do ulicy Baranowickiej, tam mm.
tak, tak.
naprzeciw tych terenów po chłodni mm. są postawione właśnie tego rodzaju budynki, czteropiętrowe czy sześcio, czteropiętrowe, cały kwartalik taki powstał obok jednego z hipermarketów.
Jest.
A zatem tam można, a tu nie można.
Tak, tam z tyłu.
To czemu?
E, już wyjaśniam.
Nie rozumiem tego.
E, budynek, o którym pan mówi, e, powstał, e, został, jest wycofany. On jest w otoczeniu właśnie zabudowy mieszkaniowej przede wszystkim. Jest dookoła zabudowa mieszkaniowa jednorodzinna. No,
No tak, powstał czteropiętrowy budynek, obok są wille i dzięki powstaniu tego budynku wille straciły na wartości.
tak.
No, genialne pociągnięcie.
Nie znam szczegółów, na jakiej podstawie, tak jak tak bywa właśnie, na jakiej podstawie powstał właśnie ten obiekt.
Nie, ale tak bywa.
Zawsze przy określaniu warunków zabudowy tworzy się, korzysta się z tak zwanych warunków dobrego sąsiedztwa, czyli analizuje się tę zabudowę, która znajduje się dookoła. Z tego co wiem, to budynek ten, pomimo swojej wysokości, on nie góruje nad tamtym otoczeniem, tworzy pewien kwartał zabudowy. I tak jak powiedziałem, jest on w otoczeniu tej zabudowy mieszkaniowej, natomiast teren, o którym mówimy przy ulicy Baranowickiej, jest mimo wszystko pewną częścią tej, tej, tej struktury przemysłowej i kazalibyśmy ludziom, którzy tam by zamieszkali, ażeby e, no, sąsiadowali właśnie z tą zabudową. Z tego co wiem,
No ale może dzięki temu byłyby tańsze mieszkania, skoro ja mam widok na zakład usługowy, a nie na zieleń, no to mniej płacę.
e,
No dajmy ludziom wybór.
Oczywiście, że tak, ale, ale spotkałem się też z takimi głosami ze strony nawet e, pana zastępcy prezydenta, że e, przy okazji e, budynków, które sąsiadują na terenie osiedla Białostoczek z Astwą, ludzie, pomimo że wiedzieli, że tamten zakład istnieje, potem po prostu skarżą się, że no, nasze warunki mieszkania nie są, nie są dobre, chcielibyśmy mieć je lepsze i co z tym zrobić?
No ale jak budowali fabrykę przyrządów i uchwytów przy Łąkowej, to pewnie ludzie się też skarżyli po jakimś czasie, że zakład produkuje dym, bo tam była odlewnia. No i zakład, bo miasto się musi rozwijać, został zlikwidowany i powstał cały kompleks.
Tutaj, to tak, oczywiście tam bardziej zdecydowały warunki ekonomiczne, gdyż uchwyty nie mogły dalej tej swojej produkować, prawda, więc zdecydowały się na zbycie tych swoich aktywów i, i to jest większy teren, to nie jest pojedyncza działka, jest to większy teren, gdzie powstał pewien zespół, założenie mieszkaniowe z usługami towarzyszącymi, z zielenią i tutaj możemy mówić o przekształcaniu tego typu terenów, a nie wyrywaniu pojedynczych działek.
Produkować.
Miasto nie jest strukturą działek osobno sobie istniejących, jest to system naczyń połączonych.
No ale piję do tego, że jednym wolno, innym nie wolno. Jedni budują przy ulicy Bema na przykład, wśród tej zabudowy, która była niska, bardzo wysokie bloki.
So... Mhm.
Wygląda to jak jeden wielki wrzut. Z punktu widzenia architektonicznego, pewnie pan przyjeżdża tam.
Mhm.
Czyli tam można było, a tu na terenie, gdzie no, ładny dojazd, bo z jednej strony jest Baranowicka, z drugiej Ciołkowskiego. Fajnie by było nawet mieszkać, bo otoczenie nie jest takie znowu zdegradowane, jak nam się wydaje i tu mówimy nie. No to może zróbmy jasne reguły.
Oczywiście,
Tu budujemy, tu budujemy, to sprzedajemy, tutaj nie macie żadnych szans, bo po co ten deweloper się stara, robi plany, a później przychodzi do was, a wy mu pokazujecie figę.
ale przecież w, plan, w planie miejscowym ten teren, o którym mówimy, był zapisany jako teren przeznaczony pod działalność przemysłową, usługową, handlową. Deweloper no niestety bierze na siebie tę, tę, no, te ryzyko, kupując daną działkę.
No, chciał skorzystać z prawa. Czy wasza niechęć polega na tym, żeby wskazać, że to prawo, które przyjęte, czyli lex deweloper, ma istotne wady i w związku z tym nie będziecie według tam zaproponowanego standardu postępowania działać
Tak. Ustawa o ułatwieniach w, w, to jest ustawa o ułatwieniach w realiza- przygotowaniu realizacji inwestycji mieszkaniowych i inwestycji towarzyszących miała za zadanie ułatwić te, te, te właśnie działania, przyspieszyć.
w budownictwie?
Ja jestem oczywiście za tym, ażeby wszelkie procedury tego typu były przyspieszane, ułatwiane. Natomiast było to, to troszeczkę takie wchodzenie tylnym, tylnymi drzwiami, gdyż same samorządy stwierdziły, że jest to odbieranie im pewnych narzędzi planistycznych, pewnej...
No ale teraz samorządy powiedziały, no to my wam pokażemy. I nadal będziemy się upierać, bo ja rozumiem, że nie chcę, żeby miasto się rozlewało, żeby miasto było budowane chaotycznie.
Nie, nie.
W związku z tym przygotowuję jasny plan. W związku z tym przygotowuję tereny, gdzie chcę, żeby budowano, wskazuję sposób budowy i tak dalej.
Ależ oczywiście, że tak, ale takie, takie, takie plany są.
I to jest rozsądne postępowanie wtedy.
Jest studium, które obowiązuje, znaczy w tej chwili może nie obowiązuje, bo jest pewien spór na temat studium, natomiast w tym studium są te, takie tereny wskazane i są.
To pytanie, to te tereny może są złe, że nikt nam nie chce budować, a wy się upieracie, żeby tam budowano.
E, Nie my, jest to pewien, jest to...
No to sam, samorząd miejski.
Oczywiście, rozumiem. Natomiast no, musi być pewna taka jak polityka kulturalna, społeczna, taka musi być polityka przestrzenna, która, która jest stworzona przez kogoś.
No ale polityka, jak rozumiem politykę, powinna przyczyniać się do tego, że pewne potrzeby ludzi są zabezpieczane.
Tak. Oczywiście.
Niewątpliwie braki, jeśli chodzi o liczbę mieszkań w naszym kraju, są olbrzymie. Jak powiedziałem na początku naszej rozmowy, to jest trzy miliony mieszkań w Polsce.
Tak jest.
Żebyśmy dogonili średnią. W Polsce to jest około trzysta osiemdziesiąt mieszkań na tysiąc mieszkańców, w, średnia w Europie około czterysta osiemdziesiąt, czyli stówkę musimy nadgonić. To zamiast ludziom ułatwiać, mnożymy im różnorodne blokady i się później nie dziwię, że mieszkanie, które powinno kosztować na przykład pięć tysięcy, kosztuje teraz dziesięć tysięcy za metr kwadratowy.
To nie wynika z tego, to wynika z tego, że jest nie do końca.
No jak nie ma terenów, no to trzeba podbijać cenę, żeby...
Jest ten boom mieszkaniowy, wynika też z tego, że e, nasze społeczeństwo się bogaci, jest łatwiejszy dostęp do kredytów, ludzie inwestują w te mieszkania jako po prostu inwestycje.
No co z moich pieniędzy, jak ja nie mogę kupić mieszkania, bo M Q A powiedziało, że tu nie można zbudować...
Ależ M Q A nie powiedziało tak, deweloper miał pełną świadomość, że taki, a nie inny zapis w planie miejscowym M Q A tylko opiniowało, czy faktycznie można zmienić przeznaczenie tego terenu. Gdyby to był teren przeznaczony pod tą, tą funkcję, M Q A z pewnością by się zgodziło. Natomiast tutaj w tym przypadku no, y, musimy wyrazić swoje zdanie.
Ja rozumiem, że y, musicie wyrazić swoje zdanie, ale potrzeby są potrzebami. Jeśli tam nie zbuduję, a wy tereny pokazujecie, w których y, nie opłaca się budować, e, tak jak na przykład na Nowym Mieście przy ulicy Pułaskiego wskazano mm. możliwość budowy e, wielkiego blokowiska i mamy wąską ulicę, mnóstwo ludzi i olbrzymią kolejkę porannych samochodów próbujących wjechać do centrum miasta.
Oczywiście.
To jaki jest sens?
To jest kwestia sensownego planowania, nie, nie, nie tylko samej inwestycji, ale też i tych inwestycji towarzyszących w postaci dróg, infrastruktury.
No ale tam mamy fajną dwupasmówkę Ciełkowskiego, z drugiej strony przebudowaną Baranowicką, na zapleczu obwodnicę miejską, czyli trasę generalską.
Tak.
No do budowy fantastyczne miejsce.
Ależ ja zgadzam się oczywiście z tym, jeszcze raz, z tym, że tak jak powiedziałem, w mojej opinii nie, nie, nie możemy w ten sposób traktować, wyrywając z pewnych terenów istniejących fragmentów działek. Ja nie mówię, gdyby to było przekształcenie większej części tego terenu, oczywiście.
Gdyby pan był prezydentem, przychodzi do pana biznesmen i mówi, chcę zbudować mieszkań, miasto będzie miało z tego tyle i tyle pieniędzy, a pan, pan mu mówi, e, ja nie chcę tego.
<laughs> Prezydent Nie.
Jak to wygląda?
Prezydent może wpływać na swoje służby, aby przeanalizowały te właśnie te tereny, czy faktycznie można je przekształcić, czy można je przeznaczyć pod tego typu zabudowę. Zapewniam pana, że ani M Q A, ani samorząd nie ma złych intencji. Naprawdę jako projektant, czynny projektant też projektuję właśnie tak, tego typu architekturę.
Spotkałem się z tym, że miasto stara się te, mimo wszystko te ułatwienia wprowadzić. Stąd też między innymi ta wysokość zabudowy, którą, o którą pan wspomniał, że przy niewysokich domach powstają wyższe budynki.
No ale tak się fantastycznie staramy, że w różnorodnych miejscach, takich wybiórczych, fajnych, budowane są koszmarki.
Tak?
No i mamy taką sytuację, jaką mamy. Pytanie co do zasady, dlaczego tu można, tu nie można, dlaczego ten człowiek buduje w tym, a nie innym miejscu. My fantastycznie rozmawiamy, ale mam nadzieję, że podobnie będą rozmawiać dzisiaj na sesji Rady Miejskiej radni i w końcu dowiemy się, czy ten blok przy Ciołkowskiego Baranowickiej powstanie, czy też nie, albo dowiemy się dokładnie, z jakich powodów i w jakim miejscu można budować.
Mhm. Mhm. Rada Miejska oczywiście ma takie prawo albo taką e, inwestycję przyjąć, albo też nie.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Polskie Radio Białystok.